Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mam dla was first looka, akcesorii pokój dla pokój dzieciaków. Te akcesoria już wyszły jakiś czas temu, ja teraz nagrywając to jest promocja i stwierdziłam, że kupię, bo wiecie, za o połowę taniej to, to taka powinna być oryginalna w ogóle cena akcesorii, ale przejdźmy już tutaj do tematu głównego dzisiejszego odcinka. Wystawiaj stworki do walki, zbieraj karty z ulubionymi magicznymi stworkami simów i wymieniaj się z nimi z innymi simami. Używaj kart na elektronicznej arenie, aby ożywiać stworki i wystawiać je do walki ze stworkami przyjaciół. Pojedynki z pewnością dostarczą ci wielu emocji. Baw się kukiełkami. Za pomocą nowego teatrzyku kukiełek i odrobiny wyobraźni simowie mogą opowiadać fantazyjne historie, zabawiając publiczność w postaci rodziny i przyjaciół. Personalizuj pokoje dziecięce. Twórz sypialnie dla dzieci, które są zarówno pełne wyrazu, jak i stylowe. Porusz wyobraźnię swoich simów za pomocą nowych, kolorowych mebli i dekoracji z różnorodnymi motywami, od kosmicznych robotów po urocze kwiaty. Zmień swój styl. Modne przy tym zabawne ubranie i fryzury dla dzieci pozwolą simom wyrazić własny styl lub podkreślić swoją obsesję na punkcie aktualnego ideału nastolatków. No to co, teraz idziemy do kasa. Więc jesteśmy teraz w kasie i tutaj przeglądamy rzeczy dla dzieciaków, jak widzi-, jak wiecie albo nie wiecie. Dla starszych simów już nie ma, dla młodych dorosłych ani nic i bardzo fajnie, że nic nie dodali. Wiecie, że fajnie, że się skupia akcesoria tylko i na tej jednej grupie wiekowej. I ogólnie no fryzury, no cztery, ta z kokardką dla dziewczynek mi się bardzo podoba. Naprawdę jest przeurocza. Jeśli chodzi o ubrania, no górę, no to naprawdę mamy dużo opcji. Ja już byłam w szoku, powiem wam szczerze. Naprawdę podoba mi się, a zwłaszcza podoba mi się ta koszulka właśnie z tą żyrafą i z tą lapą. W ogóle przepiękne, przeurocze. No i tutaj właśnie no sporo jest, no dołów nie ma aż tak dużo. No ale wiecie, no nie można mieć wszystkiego. No i nie było oczywiście też żadnych oz, w sensie jakichś naszyjników albo czegoś nie było, co według mnie trochę słabo mogli dać, wiecie, właśnie z jakimś tym pustkostworkiem albo coś takiego, jak tutaj na koszulkach na przykład mamy z tymi, wiecie, pustkostworkami, tak podszczelam, że wiecie, chodzi właśnie tutaj i mogli je dać, ale no trudno. Tutaj w trybie ponel, już, już nie w trybie budowy, już w trybie życia. Tutaj powyciągałam właśnie nowości całe. Jak tu widzicie, to mamy trzy gotowe pokoje. Oczywiście wzięłam po jednej wersji kolorystycznej. I no, powiem wam, no spoko, jak takie na gotowe, no to nie, nie jest, ten mi się najbardziej podoba, jest taki najbardziej mi się wydaje taki wypasiony ogólnie, taki, no po prostu robi największy wow. I zaczniemy od rzeczy, które tutaj są. Tutaj oczywiście mamy nową lampę, która mi się bardzo podoba.
Tutaj jak widzicie jakieś obrazki, zegar. Tutaj mamy plakaty, naprawdę mi się bardzo podobają. Tutaj jakieś trofea, tutaj jakieś tam bibelotki, tutaj nie wiem, półka czy też ozdoba jakaś, tutaj w ogóle te zdjęcia są prześliczne. Tutaj jak widzicie mam takie naklejki na ściany i muszę przyznać, że to jest tak urocze, mi się tak to podoba, po prostu kojarzy mi się to z Pokemonami. Tutaj obraz przepiękny, tutaj jakiś plakat, tutaj motylki są tak ładne, że ojeju. No ale już przechodźmy tutaj do rzeczy. No i tutaj mamy właśnie takie do, wiecie, no po prostu do odgrodzenia można powiedzieć. Tutaj mamy łóżka, znaczy jedno łóżko oczywiście w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy te y, takie mini kanapy, że tak powiem, takie, takie fotele, bardzo fajne. Tutaj mamy, tutaj mamy jakieś stoliki, biurko i kolejne takie właśnie odgrodzenie, tylko się różni tym, że po prostu tutaj jest jakieś ubrania na nim. Tutaj mamy kolejne, tutaj jakieś, można powiedzieć prawie, że komody, tutaj mamy lampkę, kosz na śmieci i tutaj mamy takie, a nie można się tym bawić? Aha, okej. Tutaj ma takie jakby pluszaki, tutaj mamy jakieś inne zabawki, tutaj mamy... O! To są książki, podoba mi się. Tutaj mamy szafę właśnie, w której można się przebrać i naprawdę podoba mi się to, że to są właśnie takie zdjęcia wsadzone. No i teraz przechodzimy już do najważniejszych rzeczy. Tutaj jak widzicie mamy otwórz zabawki. I to jest zwyczajne pudło z zabawkami. No powiem wam fajne, takie, takie w innym stylu, tak nie wiem czemu, ale tak trójeczkę mi tak przypomina trochę. No i tutaj oczywiście mamy coś, na co się nie mogę już doczekać, żeby pograć. Także, a czemu nie mogę na to kliknąć? Co, nie mogą stać koło siebie? Hmm, zobaczmy. Może sprzedajmy to i spróbujmy. Powinno iść raczej, nie? No nie idzie. Co się dzieje? A to? O, wystaw spektakl kukiełkowy. No weźmy może... O, stwór z granitowy kaskad, chodź. Podejrzewam, że bo nie możecie razem? Wystaw dla... A tobie co dałam? Czekaj. Wystaw dla... Elliot, a możesz wszystkich? Nie możesz wszystkich, a to słabo. Ale to chodź, ty wystawisz. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No chodź. No dobra, tutaj wchodzi. O, fajnie. Fajnie, fajnie. A ty możesz coś robić w trakcie? Oglądaj. O, wy też możecie, to chodźcie pooglądać. Nie rozmawiajcie. Chodźcie oglądać, a nie. Fajnie to wygląda. A wszyscy tak za sobą siedliście. Wygodnie wam tak.
No fajne. No dobra, to teraz może już przejdźmy do tych tutaj głównej. Aby korzystać Elliot. O! Dobra, no musimy kupić kartę na... Dobra, tego to nie wiedziałam. To ja za chwilę do was wracam, jak już będę mieć karty. Albo może spróbujmy razem kupić. Bo tutaj chyba nie mamy komputera. Mamy komputer. O, to jeszcze lepiej. Zamów. Kup. Hm, może weźmy pięć. Udasz siostrze jeden od razu. Okej. Uzupełniający z pustkostwa. Czy może je teraz otworzyć? Otwórz. Otwórz. Ty też otwórz swój. Też ci oczywiście tu dam jeszcze jakiś. Masz. Dobra, to wy sam sobie tam oglądajcie. Otwórz. Trenuj pustku stworka. Wystaw może. Zobaczymy. Lilika? Elliot otworzył. Lilika. O. Hmm. A, to to są pewnie te postacie, te rysunki, te obrazki na to. Czemu jesteście... Dobra. Rodzice możecie iść robić co chcecie, ale tam mnie nie obchodzicie w tym momencie. U, zobaczmy. No, jak to wygląda? Dokładnie, pokażcie. Wow. Mm. Siostra chyba wygrywa. O. No. Zobaczymy, kto wygra. Czy tu przyjdzie w ogóle powiadomienie, że pewnie ktoś wygra? Oj, ktoś chyba tu... Oj. Hmm. No, ciekawie, ciekawie. Okej. Czy skończycie grę? A, skończyliście. I co się stało? Aha, nie przyjdzie żadne powiadomienie. Dobra, może trenuj teraz, co? Wszyscy przegrzani na śmierć, naprawdę. Czekaj, w którym jest tutaj? To chodź. To wejdźcie tu do pokoju. Co? Rodziców też tutaj wykurzę sobie usiąść. Ty też sobie usiądź. Ty będziecie... Okej. Skoro ty nie możesz, to ty potrenuj. Może tego? Zobaczmy, jak to wygląda.
No. A to wygląda pewnie podobnie. A, a, a to okej. No dobra, to jest tutaj sobie graj, trenuj, a dla mnie czas tak na takie małe podsumowanie. Jak mi się podobają te akcesoria? Powiem wam tak, właśnie na tej przecenie jak jestem minus pięćdziesiąt, to według mnie spoko za te dwadzieścia pięć złotych. Tak, ale jeśli chodzi o, wiecie, prawie pięćdziesiąt, to nie. No wiecie, podoba mi się to, że wprowadza to, wiecie, tu sporo tych naklejek, ale szczerze, no to wiecie, no to jest takie średnie, mogli, wiecie, wydać na przykład jakiś pakiet właśnie w tym być rodzicem, dodać po prostu takie rzeczy i też by było fajnie, by mi się bardzo podobało. No, ale ogólnie cieszę się, że mam go w kolekcji, muszę przyznać, że mnie kusił, a jak zobaczyłam, że promka jest, no to czemu by nie skorzystać? No i muszę przyznać, no fajne rzeczy, ale no myślałam, że jeszcze coś więcej dojdzie, bo wiecie, to dochodzi takie, no te kukiełki, ale no wiecie, tego aż tak się dużo nie używa, nie? No aczkolwiek no meble, meble są fajne, tak, to muszę przyznać, takie, bo już nie mogę się doczekać, aż będę mogła tak właśnie stworzyć z nich jakiś swój pokój dla dzieciaka. Ale to zobaczymy. I, a teraz piszcie w ogóle, co wy myślicie o tych akcesoriach, czy macie, czy chcecie też kupicie na promocji, czy w ogóle wam się nie podobają. Ja co, no powiem wam takie, nie wiem, sześć na dziesięć. No a coś koło tego, może siedem na dziesięć. Także ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia, do następnego. Pa, pa!
Is your love enough? Come on, baby, believe it. Is your love?